Nie uważasz, że straty wizerunkowe i materialne tych osób mogą być na tyle duże, że w panice mogą zrobić coś głupiego i na przykład będziesz miał wypadek? No właśnie coś takiego mi było mniej więcej grożone, nie? Że jakby...
Sześć złotych.
Że... A, szkoda gadać, nie? Ja wierzę, że ta pewna osoba po prostu była spanikowana i jej się odkleiło. Że tam, ho, co ja będę miał do stracenia, tyle mam pieniędzy, tam padła pewna suma, w którą kurwa nawet ja nie wierzę.
Pięć złotych.
Yy, I że to wszystko będzie można przeznaczyć na zemstę, nie? Takie słowa padły.
Pięć złotych.
Ale ja głęboko wierzę, że tej osobie się po prostu odkleiło i że to... Yy... No nie, nie chcę mówić kto i tak dalej.
Pięć złotych.
Jak ja się czuję wszystkim psychicznie? Bardzo źle się